Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Bezrobotny stomatolog, czyli ja. Bezrobotny stomatolog, czyli ja. Telewizja gabinetowa, Gabinet TV. Temat, który Wam obiecałem na dzisiaj. Startup 90 dni. Pamiętacie, rozmawiamy cały czas, to już jest szósty odcinek, rozmawiamy cały czas na temat tego, że jest biznes do zrobienia, że jest biznes do zrobienia szczególnie w tej sytuacji, która w tej chwili jest, kiedy jest jeden wielki bałagan ekonomiczny i naprawdę nie wiadomo, co będzie dalej. Wiele osób mających firmy mniejsze bądź większe własne siedzi i się zastanawia, co i jak ugryźć. Nie będę tego dzisiaj tłumaczyć, ponieważ mamy to w poprzednich 5 odcinkach. Powiedziałem, to co robimy, to jest startup. Tylko to jest taki nietypowy startup i to, do czego Was namawiam, żebyście przemyśleli to, to startup 90-dniowy, 3-miesięczny. Przy czym, ponieważ nie wszyscy być może z Was wiedzą, co to jest startup, więc wyjaśnię to dzisiaj jeszcze raz sprawdzałem, żeby być pewnym. Startup to jest albo organizacja, taka chwilowa, no nie musi być długoterminowa, albo to jest grupa ludzi, którzy dysponują pieniędzmi. Dysponują pieniędzmi i na tych pieniądzach chcą zrobić dużo, dużo więcej pieniędzy, natomiast niespecjalnie wiedzą jak i oni szukają jakiegoś modelu biznesu, jakiegoś człowieka, który wymyślił coś nowego, co może się dobrze sprzedawać, czy jakiś model biznesu, czy jakiś produkt, jakąś usługę, coś, tu jest taki człowiek narysowany, naokoło którego wygląda na to, że gwiazdki pieniędzy się pokazują. I ci ludzie, ta grupa, szuka kogoś takiego, żeby wejść z nim w układ, to wszystko razem jak zaczyna działać, to człowiek jest częścią takiego startupu, już różnie te umowy wyglądają i chodzi o to, że kiedy to wszystko zadziała, czyli jego biznes plus pieniądze tych ludzi, wszyscy razem mogą zarobić. Widzieliście wielokrotnie coś takiego, jak ludzie w telewizji, jest taki program Piwnica Smoka, gdzie milionerzy wchodzą w jakieś biznesy proponowane przez młodych ludzi, bądź nie wchodzą. Tak to mniej więcej o to chodzi. Czyli w startupie mamy do czynienia z czterema składnikami. Pierwszy to jest jakaś grupa ludzi, jakaś organizacja. Drugi to są pieniądze zawsze. Trzeci jakiś model, jakiś produkt, jakaś usługa. I cztery, biznes na tym trzeba zrobić, tak? Cztery rzeczy. Są pieniądze, są ludzie, którzy mają te pieniądze, szukają jakiegoś pomysłu i wszyscy razem chcą zrobić biznes. Tak to działa i tych startupów jest mnóstwo na świecie i wiecie, że startupy to jest całkowicie niezły biznes dla tych, którzy zakładają startupy i dla tych, którzy uczestniczą chociażby jako te osoby, które tutaj przyszły. Network marketing, MLM, MLM w sieci, to co w tej chwili się dzieje, jest rodzajem startupu tylko, ponieważ tam występują wszystkie te cztery ogniwa, tylko jest troszeczkę dziwnym tym startupem. Dlatego, że popatrzcie, jest firma bądź grupa firm, które już mają pieniądze tak samo jak ci.
Mają również model biznesu. Oni już nie szukają modelu biznesu. Oni model biznesu mają. Tak? Chcą na tym swoim biznesie zrobić, na tym swoim modelu zrobić pieniądze, tak? Te pieniądze jeszcze powiększyć, ale to, czego nie mają, to nie mają grupy. A potrzebują jakiejś grupy. Gdyby mogli to bez grupy zrobić, zrobiliby to sami, ale my mówimy o handlu w internecie i tutaj bez grupy jest to dosyć ciężko zrobić. W tradycyjny sposób, w typowy sposób, na przykład poprzez reklamę. Robi się to troszeczkę inaczej i poszukiwana jest grupa ludzi, którzy wejdą chociażby na 3 miesiące na próbę w układ z nimi, z tymi, którzy mają firmy, którzy mają produkty, którzy mają wszystkie logistyki i spróbują coś razem zrobić. Czyli ja twierdzę, że to też jest startup, tylko taki troszeczkę do góry nogami, ale i w jednym, i w drugim przypadku to, co jest wspólne. I tutaj człowiek, który wymyślił biznes, nie potrzebuje mieć pieniędzy, bo pieniądze dostanie od tych. Oczywiście procent będzie musiał oddać. I tutaj również nie są potrzebne pieniądze, natomiast oczywiście jest coś do zrobienia. Co my robimy? I będę Wam po kolei jedne zajęcia po drugich, jedne zajęcia po drugich opowiadał w takich dawkach 15-20 minut. Nie ma sensu, żebyście dłużej słuchali, poza tym zawsze można się cofnąć. Popatrzcie. Teraz pomówmy o tej firmie. Jest firma. Firma, która ma produkt. Jedna, druga firma na A, firma na B, firma na C. Firm działających w ten sposób jest mnóstwo. Są duże, małe, takie bardzo tradycyjne, od lat działające, całkowicie nowe. Firma ma Pierwsza historia, którą ma, to na 100% ma jakieś produkty. Ma oczywiście pieniądze. Tak? Gdyby nie miała pieniędzy, nie chciałaby się z nikim dzielić tymi pieniędzmi. Poza tym pieniądze, które przyjdą również z obrotu, to są dodatkowe pieniądze, które się pojawią. Najważniejsze, że firma ma własne produkty. Nie kupowane od nikogo. Własne. Są totalnie niezależni. Do tych własnych produktów to, co mają, to mają logistykę. I żeby było jeszcze ciekawiej, mają cały system szkoleniowy, system informacyjny dla ludzi, którzy z nimi współpracują. To jest przygotowane zwykle w najróżniejszych językach i to jest zrobione tak, że można zastosować metodę kopiuj wklej. Człowiek, który przychodzi, zaczyna z nimi pracować, może się tym wszystkim posłużyć. Ich produktami, ich logistyką i całym systemem dystrybucji wiedzy. To już jest, tak? I teraz zobaczcie, co tak naprawdę robimy w tym startupie. Czy to jest dla każdego? Nie. To nie jest dla każdego biznes. Z jednego powodu to nie jest dla każdego. To nie jest biznes dla handlowców, to nie jest biznes, znaczy nie przeszkadza być handlowcem, to nie jest biznes dla ludzi, którzy mają duże biznesy, to też nie przeszkadza. Natomiast, ale również niekoniecznie pomaga, dlatego że to jest biznes dla przeciętnego człowieka z rynku, który wszakże jedną rzecz ma. Cieszy się dobrą opinią. Ma coś, co się nazywa marka osobista, ale on ma tą markę osobistą zdecydowanie Dodatnią. Pozytywną. Dlatego, że bez względu na to, co robimy, markę osobistą zawsze będziemy mieć. Tylko możemy mieć markę człowieka nierzetelnego, człowieka naciągacza, człowieka, który sam nie wie, czego chce, lenia i tak dalej. Albo możemy mieć markę człowieka, który jest pozytywnym człowiekiem, dba o zdrowie, dba o swoją rodzinę, pomaga innym, jest serdeczny, jest optymistą. Ot tak. To ten człowiek w środku i to kółko naokoło, to jest marka osobista. Będzie bardzo ważne, dlatego że w internecie, kiedy zaczynamy działać w przestrzeni online, tak naprawdę to, co się liczy, to to, co ludzie o nas myślą, a ludzie o nas myślą to, co widzą, nie to, co mówimy. A to, co widzą z kolei, no to zależy od tego, co robimy. Także tak naprawdę ludzie na podstawie tego, co robimy, nie teraz, tylko co robiliśmy do tej pory i w dalszym ciągu to, co teraz robimy, co będziemy robić do przodu, jakieś tam mają o nas opinie. Teraz popatrzcie, co dzieje się. To jest ktokolwiek z nas, to jesteś ty na przykład. A oni naprawdę potrzebują całej grupy. Dlatego, że sam nic nie zrobisz. To nie chodzi o takie zasięgi, to chodzi o bardzo duże zasięgi. Za chwileczkę Ci pokażę, jak to może wyglądać. I jeżeli potrzebują całej grupy, to oni się umawiają z nami, jesteśmy z nimi, z takimi firmami, wszystko jedno z którymi, możesz sobie wybrać dowolną, która Ci pasuje, tak? My jesteśmy z nimi związani umową i ta umowa opiewa na to, że my pomożemy im stworzyć rynek, tworząc jakieś grupy, potem się wydarzy obrót. Te grupy w jaki sposób tworzymy? Będę to opowiadał Wam etap po etapie, ale pierwsza historia, tworzymy je tylko i wyłącznie w tym momencie online. Zasięgu to kompletnie nie ma, znaczy zasięg jest nieograniczony, to nie musi być w miejscu, w którym mieszkasz, gdziekolwiek to może być, tam gdzie Twoja fantazja sięga i gdzie Twoje wpływy w internecie sięgają. Natomiast marka osobista i to, co robisz, będzie powodować jedną rzecz, że ludzie się będą Tobą interesować, oni już się Tobą interesują. Jeżeli cokolwiek piszesz na Instagramie, czy jeżeli cokolwiek napiszesz w internecie, to teraz w zależności od tego, co piszesz, jeżeli pokazujesz tam swojego pieska, swój domek, swój ogródek, to ludzie myślą sobie, no człowiek ma fajny dom, fajny ogród i to jest jedyne, co myślą i nawet im do głowy nie przyjdzie, że ty jakiś interes być może chcesz stworzyć, tak? Natomiast jeżeli ty ciągle widzą, że coś robisz, czymś się zajmujesz i widać, że jakaś propozycja wychodzi, tak? Omawiasz, coś tam pokazujesz, jakieś materiały możesz pokazywać. No, nauczę się tego. To ludzie zaczynają się zastanawiać, zaraz, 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 zaraz. My go znamy, co on robi, co on robi, co on robi? I ludzie zaczynają pytać. Widzisz, tu jest najśmieszniejsza historia taka, że twoim zadaniem nie jest biegać i szukać ludzi, twoim zadaniem jest być takim człowiekiem, żeby ludzie sami do ciebie przychodzili. Ty nie jesteś pszczołą, która lata do kwiatków, żeby nazbierać nektaru, tylko ty jesteś nektarem, do którego pszczoła leci.
Tak to działa i to przede wszystkim jest właśnie Twoja marka osobista i to, kim jesteś. I w momencie, kiedy zaczynają się pojawiać ludzie, pokażę Ci zaraz, co się będzie dalej działo, ale chciałbym, żebyś zrozumiał, na czym ten startup polega tak naprawdę. Ten Twój startup 90-dniowy w dowolnym biznesie sieciowym polega na tym, że nie mamy zielonego pojęcia, jaką Ty grupę zbudujesz. W ciągu na przykład 90 dni, w ciągu 3 miesięcy. My wiemy, jaką możesz zbudować, bo wiemy, jakie są statystyki. Statystyka to jest bardzo fajna rzecz. Natomiast popatrz, co dzieje się. Tak naprawdę mówimy o jednej rzeczy. Jesteś w sytuacji, w której jesteś. Pół roku temu byłeś prawdopodobnie w troszeczkę lepszej sytuacji, co będzie za miesiąc, nikt nie wie. I teraz patrzymy, czym ryzykujesz. Wchodzisz w biznes, gdzie pieniądze już są, gdzie produkty już są, logistyka jest, materiały wszystkie są, ludzie. Skoro nie musisz biegać za ludźmi, nie ryzykujesz, po prostu jesteś sobą, robisz pewne rzeczy na Facebooku, na Instagramie i na swoim www, o których ci opowiem też, i po prostu ludzie się pojawiają. I teraz, rozumiesz, to jest to, ile ludzi się pojawi i jakich ludzi się pojawi, z którymi zwiążesz się w grupę, ponieważ oni chcą grup. Ty tworzysz z tymi ludźmi grupę, to jest twoja grupa. Dowolnie wielka w najróżniejszych językach. I teraz ludzie na to patrzą, mówią, dobra, co z tego wynika? Posłuchaj. Tak naprawdę to są firmy, które handlują w internecie ze swoich fabryk, ze swoich składów do domu, sprzedają ludziom produkty codziennego użytku. To jest o tyle istotne, że w momencie, kiedy zaczyna się kryzys, mogą się przestać sprzedawać samochody, odzież, buty, wakacje, czyli wycieczki, no tego typu rzeczy. Dwie rzeczy, o których ja mówię ciągle, one się nigdy nie skończą. Ludzie będą kupować lekarstwa, tutaj nie ma lekarstw, ale ludzie będą konsumować, nie mogą nie konsumować. Ludzie nie mogą nie myć zębów, nie mogą się nie myć, nie mogą nie prać, nie mogą suplementów nie przyjmować, tak? Nie mogą kremów nie używać. Oni będą może innych używać, ale to są rzeczy, które oni będą używać. Naprawdę, bez przerwy, tak? To musiałaby wojna jakaś być, żeby przestali tego używać. Więc tak naprawdę popatrz, to jesteś ty i teraz przyjrzyj się temu, co się może wydarzyć w ciągu 90 dni. Pokażę ci, co może się wydarzyć. I to nie byłoby nic niezwykłego, gdybyś to zrobił, dlatego że takie rzeczy dzieją się. Jeżeli to jesteś ty, o ten człowiek, ze swoją strefą wpływów, ze swoją marką osobistą i ze swoim Facebookiem, Instagramem, ze swoją stroną www, która jest połączona ze stroną firmy, z którą jesteś związany. Tak naprawdę w swoim zasięgu prawdopodobnie masz minimum 200 osób, ja myślę, że dużo więcej.
W zależności co ty na tym Facebooku i na Instagramie robisz do tej pory, ale 200 to jest absolutna średnia. Ja znam ludzi, którzy mają 4999, ponieważ Facebook nie pozwala na więcej, tak? I my wiemy jedną rzecz, to jest sprawdzone. 20% ludzi jest żywo zainteresowanych tym pomysłem, albo chcą w tym uczestniczyć jako ludzie, którzy biznes będą robić, albo po prostu chcą robić taniej zakupy i wygodniej z dostawą do domu. 20% ludzi. Ta informacja jest i dobrą informacją, i złą informacją. Dobrą informacją jest, jeżeli zaczniesz coś z tym robić, wiesz, 20%. Złą, jeżeli nie będziesz z tym nic robić, bo te 20% ludzi i tak, i tak gdzieś do takiego startupu się przyklei, szczególnie teraz, kiedy to nagle zaczęło być bardzo modne, tak, i bardzo przydatne. I chcę, żebyś zwrócił uwagę na bardzo prostą liczbę. 20% ludzi, których masz i tak, i tak gdzieś tam znajomych. To jest 40 osób. Z 200 to jest 40 osób, tak? To znaczy jedno, że absolutnie, jeżeli będziesz wiedzieć, jak to ugryźć i jakie kroki wykonywać, to z tych ludzi 40 osób tu się przyklei. Z 200. Nie wiesz, których 40, ale 40 się przyklei. Niektórzy jutro, niektórzy za miesiąc, niektórzy za 2 miesiące, ale się przykleją. Niektórzy od razu, niektórzy potrzebują jakieś materiały przejrzeć, przemyśleć to, coś tam sprawdzić. To jest średnia. Oczywiście, jeżeli masz więcej znajomych, to tego będzie więcej, tak? Zależy to od czego? Oczywiście od jakości tego, co ma firma i od tego, jaką marką się cieszysz. Od tych dwóch rzeczy to zależy. Z firmą się zwiąż porządną, a markę mam nadzieję, że masz bardzo porządną, że ludzie myślą, że jesteś sensownym, fajnym człowiekiem. I teraz co z tą 40? No nie zapominaj, że ta 40 to są ludzie, którzy również funkcjonują w przestrzeni internetu. Ile oni mają znajomych? Sprawdź dzisiaj jedną rzecz. Wejdź sobie w swoich znajomych, otwórz sobie konto na Facebooku <clears throat> albo na Instagramie dowolnego, 4-5 wybierz sobie. I zacznij sprawdzać, ilu ludzi jest w znajomych u tej czwórki czy piątki, które obserwujesz. Tam będzie na pewno więcej niż 200, ale my zakładamy średnią 200. Gdyby założyć, że jest średnia 200, to powiem Ci tak, te 40 osób, które będzie z Tobą związanych, ma naprawdę wokół siebie, mając po 200 osób, ponad 8000 osób. Ale to można albo w ten sposób liczyć, albo inaczej policzyć. Pomyśleć, masz 200 osób. W te 200 osób, gdyby sięgnąć, gdyby się nauczyć przechodzić przez ich znajomości, co jest też metodą, to tak naprawdę 200 razy 200 to w ogóle jakaś szalona liczba wychodzi. Nie będziemy teraz tego liczyć, ile tego jest. Ile jest 200 razy 200? 2 razy 2 jest 4, 4, 40 tysięcy.
Bo to jest 4 i 4 zera. To jest 40 tysięcy, tak? No ale powiedzmy, już idziemy po tej takiej najniższej linii oporu, <laughs> tak, nie aż tak hura optymistycznie, to ta 40 mająca po 200 znajomych to jest 8 tysięcy osób. Co to znaczy? To znaczy, że poprzez swój Facebook, swój Instagram masz minimum dojście do 8 tysięcy pozytywnych osób. Nie wszyscy są pozytywni, ale ja mówię o tych liczbach, gdzie już zacząłeś z pozytywnych ludzi. I jeżeli by z tego wyjąć też tylko 20%, która będzie żywo zainteresowana startupami, w tym momencie, i to startupami, gdzie pieniędzy nie musisz wkładać i pomysłu nie musisz wkładać. Bo zobacz, tutaj ten człowiek, wchodząc w typowy startup, nie wkłada pieniędzy, ale wkłada pomysł i swoje zaangażowanie. Bo przecież jeżeli nie włoży zaangażowania, to dadzą jakiś byle jaki procent, kupią coś od niego, jest po wszystkim, tak? Jeżeli jest mądry, to on będzie chciał tutaj się znaleźć i też uczestniczyć w tym jakoś. Tutaj nie wkładasz pomysłu, bo pomysł jest, no ale wkładasz zaangażowanie, tak? Tam ci ludzie też mogą wkładać zaangażowanie, ponieważ to jest lepiej włożyć zaangażowanie niż pieniądze i teraz siedzieć, wymyślać. Logistyka. Cła graniczne i tak dalej, wiesz, o czym mówię. I teraz popatrz, co z tego dzieje się. My wiemy jedną rzecz. I to jest bardzo ciekawa rzecz. Wiesz, co my wiemy? My wiemy, że średnie zakupy robione w tego typu grupach produktowych, czyli środki czystości, kosmetyki, suplementy diety, jakieś rzeczy potrzebne w domu, tak? Drobna AGD, powiedzmy, jeżeli tutaj będzie. Tego typu zakupy średnie. Ja nie mówię o ludziach, którzy dużo kupują w internecie, mówię o średnich zakupach. To jest jakieś 150 zł na miesiąc. Mało tego, te 150 zł na miesiąc, nawet jeżeli nie będzie wydawane tutaj, to będzie wydawane w sklepach, bo ludzie po prostu kupują co chwilę. To pastę do zębów, to dezodorant, to coś tam jeszcze, proszek do prania. Na przykład, tak? A tutaj kupują z dostawą do domu i ze zniżkami, ludzie to będą kupować. I chcę, żebyś zwrócił uwagę na jedną rzecz. Jeżeli średnie zakupy są 150 zł na miesiąc, tak? A ty, idąc przez tą grupę, gdzie miałeś 40 osób, z ich kontaktów możesz zbudować grupę 1600 osób. 40 to są twoi znajomi, reszta to są znajomi tamtych, i znajomi tamtych, i znajomi tamtych. I zaczynasz mówić zaraz, jak 1600 osób? No właśnie, startup. Tak. Tak się to robi. Taki marketing troszeczkę infekcyjny, wirusowy. Tak? To jest w tej chwili źle powiedziane, źle brzmi może akurat w tym momencie, aczkolwiek tak to po prostu działa. To gdyby zbudować grupę powiązaną z sobą numerami i robiącą zakupy w jednym miejscu, 1600 osobową, to ta grupa, powiem Ci co zrobi, ta grupa zrobi 240 tysięcy złotych obrotu miesięcznie. W 3 miesiące można to zrobić. Są ludzie, którzy zrobią w 3 miesiące. Możesz to zrobić w 3 miesiące. Zaczynając od tego, że jesteś ty i masz stronę internetową, jesteś w jakimś tam startupie, tak?
I te 240 tysięcy to są pieniądze, które wejdą w zakupach do sklepu firmowego. Ale to jest grupa, którą Ty zbudowałeś i średnio, w zależności od tego, jakie to są firmy, około 30% średnio z powrotem wraca do organizacji, która powstaje. Te 30%, które wraca do organizacji, to jest 72 tysiące złotych miesięcznie. Jeżeli będziesz robić to mądrze, to około 30% do połowy tej sumy powinno zostawać w Twojej kieszeni. Jeżeli to tak będzie, to to są pieniądze rzędu minimum 20 tysięcy złotych. Teraz mówię Ci o czymś takim, że jest startup, że właśnie firmy zaczynają też szaleć nagle, bo czują, co się dzieje na rynku, że możesz coś robić w ciągu 90 dni i na szali leży zbudowanie czegoś, co Ci będzie płaciło powyżej 20 tysięcy złotych miesięcznie. Jak myślisz, to jest dobry pomysł? I teraz zrozum, czemu my jesteśmy im potrzebni, bo oni lata całe próbowali budować coś na typowej reklamie. I my wiemy, że typowa reklama raz, że jest gigantycznie droga, teraz będzie jeszcze droższa, bo wszystko przecież w internet idzie, ale jest nieskuteczna. A my jesteśmy skuteczni, bo przecież i tak, i tak przyciągamy ludzi i w tym momencie dzielimy się z ludźmi, jak nas pytają, informacją, co robimy i dlaczego to robimy. Jak mają więcej pytań, kopiuj wklej. Ale my do tego kopiuj wklej to jest koperta, na której to my znaczek przyklejamy. To my to wysyłamy, to od nas ta informacja idzie. To nie jest informacja do skrzynki wrzucona pocztowej, jako te informacje wrzucane do skrzynki pocztowej w korytarzu to jest ten typowy spam. A te informacje wrzucane do twojej skrzynki pocztowej na mailu to jest spam elektroniczny, tak? To tutaj nie jest spam. Więc jeżeli to można w ten sposób zrobić i mówimy o pieniądzach, które będą powyżej 20 tysięcy złotych, to ja myślę, że jest się nad czym zastanowić, szczególnie w tej chwili. Absolutnie, tak? I oczywiście zdajesz sobie sprawę, że to jest taka historia, gdzie trzeba się troszeczkę spieszyć, bo za chwileczkę wszyscy zaczną się czymś zajmować. Tak? I oczywiście teraz zadasz mi pytanie, no dobra, no ale tu powiedzmy jest tak, dla grupy 72 tysiące, z czego dla mnie minimum 20 tysięcy, jak mam to ugryźć? Nie mogę, jak ci zacznę wszystko od razu opowiadać, to będzie nudne. A my mamy mieć krótkie spotkania i nasz czas się już kończy. Jutro spotykamy się znów o 15:30 i jutro zaczniemy się zajmować etapami tego. Po kolei, skąd wziąć człowieka, co zrobić z tym człowiekiem, jakich materiałów użyć, które tempo to jest dobre tempo, które tempo to jest złe tempo, jakie cechy osobowości trzeba mieć i czy trzeba mieć, czy trzeba się czegoś nauczyć, czy nie trzeba się niczego nauczyć. Od jutra będziemy o tym mówić, a na razie przyjrzyj się tam. Nie ma tu nic, czego nie mógłbyś zrobić. Jest pytanie tylko, czy będzie ci się chciało to zrobić, tak?
Pogadamy na ten temat jutro. A na razie, dzisiaj jest niedziela, dobrej niedzieli. Jeszcze raz, wszystkiego najlepszego. Mówił do Ciebie bezrobotny stomatolog w telewizji Gabinet TV, tak? Echo, które słyszysz, jest takim echem, ponieważ w gabinecie i w drugim, i w trzecim jest pusto. A czemu jest pusto? Nie dlatego, że jest niedziela. Jest pusto dlatego, że gabinety są zamknięte. A gabinety są zamknięte ze względu na sytuację. A jeżeli gabinety są zamknięte, to zamknięty jest dopływ pieniędzy. I teraz wyobraź sobie, że taki stomatolog nie miałby drugiego dopływu jakiegoś finansowego. <clears throat> Co działoby się? No byłoby mało wesoło, jest mi wesoło, byłoby jeszcze mniej wesoło. Mówimy o startupie. Do zobaczenia jutro, 15:30. Jeżeli to Ci się podoba, pokaż to znajomym. Najlepszego.